Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu porównań. Będę Wam chciał pokazać wszystko, co wiem i wszystko, co zauważę gołym okiem, to, co będzie widać na suwmiarce, które będzie można Wam pokazać. Zaczniemy od tego, że mamy tutaj cztery pompy, dwa z Hylmetu, dwie z Hylmetu, dwie z Hydrotoru. Tu mamy 19 pompę podnośnikową do ciężkiej serii Ursusa. Tu jest 26N, pompa 26,5 i 26,5 na wzmocnionym ciśnieniu. Czyli mamy tutaj 160, tu mamy 200. Moi drodzy, pokażę Wam jedną zasadniczą rzecz. Pompa najmniejsza waży 3,68. Pompa, która powinna mieć tutaj teraz wydajność taką samą jak hydrotorowska, czyli ta, ma 3,87. Hydrotorowska 4,75, czyli prawie kilogram więcej. I ta największa 4,68. Więc zobaczymy, gdzie są różnice na tych pompach. Dlatego za chwilę zrobimy sobie przerwę. To już wkrętarkę mam przygotowaną. Tą wagę mogę już zaraz wyłączyć, mogę ją zabrać stąd. Ona już nam nie będzie potrzebna. Tak jak widzicie, wielkościowo ta pompa jest dużo większa od tej. Troszeczkę budowa jest inna. Ja ją rozbiorę w drobny mak i za chwilę Wam wszystko powiem, czym to się różni, czym to się je. Podam Wam też może rozmiary uszczelniaczy. Od razu Wam powiem, że tak, o-ring tutaj na pompę 56 razy 2. Wszystkie pompy mają. Pompa hydrauliczna od układu kierowniczego, czyli od wspomagania, też ma o-ring 56 razy 2. Ten sam o-ring przychodzi do pokrywy sprężarki od MFA 255. Jeżeli by coś kiedyś składał, to jak najbardziej te same o-ringi 56 razy 2 do montażu i uszczelnienia. Rozbieramy pompy i... Aha, jeszcze jedna rzecz. Pompa 19. Otwór tutaj 28. Pompy 25, 26, 25, w zależności od producenta. Mamy 32, 32, 32. Z tym, że do Hylmetu tulejki należy dokupić. W hydrotorze tulejki są w komplecie. Taka różnica. Następna różnica, że Hylmet jest skręcany z jednej strony, czyli od spodu pompy. Hydrotor jest skręcany z każdej.
Dobra, moi drodzy widzowie. Rozebrałem dziada. Rozebrałem i będziemy za chwilę to też składać. Będziemy wam omawiać. Pompa 19, 26 hylmetowskie mamy na tulejkach. Tak jak widzicie. Za chwilę wam też wszystko pokażę, gdy będę tutaj wkładał wirniki. Tu mamy wszystko na igiełkach. Tu też już możecie zobaczyć, że się rozsypały. Nie wiem jeszcze, gdzie jest feler związany z tym, czy ta jest mocniejsza, ale pewnie zaraz się dowiemy. Musimy sobie tutaj to obejrzeć pod każdym względem. Na pewno tutaj widzę, że tutaj jest kołeczek centrujący, tutaj kołeczka nie ma. Ale nie myślę, że to by było to. Wlot, wylot wszędzie to samo. To samo. Tu to samo. I teraz tak, wirniki. Wirniczki mamy, proszę Państwa. 2, 4, 6, 8, 10 zębów. 2, 4, 6, 8, 10 zębów. 2, 4, 6, 8, 10 zębów. Tutaj na razie tego nie zdjąłem, ale już zdejmuję. 2, 4, 6, 8, 10 zębów. Więc gdzieś musi być pies pogrzebany. Ogólnie różnica jest taka, że przez to, że pompy mają różną wysokość, różnią się też wirniki. I moi drodzy widzowie, pomierzymy zaraz sobie średnicę. Wysokość w pompach. Tu sobie położymy. Tu i tu to jest to samo, więc wystarczy mi jeden. I mierzymy. 22 ząb w pompie 19, 30. 30 mm mamy w hylmecie. 30. 31 w hydrotorze, nawet 31. 31 trzeba liczyć. Więc mamy to samo. Luzu międzyzębnego, moi drodzy, nie będę pokazywał, ponieważ tu mamy tulejki, tu mamy igiełki. Tu mamy troszeczkę oleju, tu mamy trochę oleju, tu z góry nie będzie podpory, więc ten wałek już też będzie jakąś tam miał delikatną wadę w bujnięciu, dlatego ja tego nie ruszam, nie tykam tego i tutaj jeżeli chodzi o luzy międzyzębne, tego porównywał nie będę. Moi drodzy, Oczywiście ja już to sobie tą pompę też mogę złożyć. To już wam pokazuję. Prosta jak budowa cepa. O. I podkładka mięsista, mięsista, moi drodzy. O, nawet delikatnie wystaje, czyli dociśnie. Teraz schowamy pompę wzmacnianą. Aha, jeszcze zmierzymy sobie średnicę. Średnicę tutaj na zębach 46 i ta ma 45,5. To jest delikatna różnica, dlatego tutaj milimetr więcej, a tu może być z kolei te pół milimetra więcej lub mniej. Może dlatego ta różnica jest. O, wkładamy. Podkładeczka schodź. Zresztą nie musisz. Wszystko jest złożone zgodnie ze sztuką. Ja i tak jeszcze tu będę zaraz wszystko sobie czyścił. Więc na razie tylko złożymy. Tu mi się nie wysypało, tam mi się wysypało, tu mi się nie wysypało. Więc tu się kula. Ten jest od tej pompy najmocniejszej. Tu wkładamy. O, udało się. Tu mam włożone. Teraz bierzemy moją czyściocha. Co zauważyłem, że w pompie wzmacnianej te prowadnice pod rolki są bardzo ciasno. Bardzo ciasno miałem problem, żeby to wyjąć. Tu jeszcze tego nie odkręcałem, pokażę Wam z drugiej strony, jak to jest uszczelnione. Ponieważ ta pompa jest tylko uszczelniana jedną stroną ze względu na to, że tu ma swój korpus zrobiony w taki, a nie inny sposób. I innej potrzeby, moi drodzy, nie ma. O, też wystaje. Nie ma innej potrzeby, żeby to uszczelniać. Ale za chwilę to sobie poprzekładam, pozabieram, bo tu już się wszystko wysypało. Poczekajcie, ja umyję te pompy, to sobie poskładam. Poskładam sobie podkładki też. I pokażę Wam jeszcze różnicę między pokrywami.
Żeby nie przedłużać, to wam tutaj mogę powiedzieć. Mamy dwa uszczelnienia. O-ring dookoła, który nam uszczelnia całą pokrywę. I do tego jeszcze wkładka pierścień w pompach Hylmetu. O-ring i dwa o-ringi na kanał. Tylko powiem tak szczerze, nie wiem, co ten kanał ma uszczelniać. Tak jak widzicie. Ale uszczelniacze są. Kanał, przepływ oleju między igiełkami, żeby były smarowalne. I to samo tutaj. Tak jak widzicie. Tu już sobie pompę złożyłem. Wyczyściłem. Moi drodzy, zaraz złożę tą pompę też. Przejdę na drugą stronę. Chcę Wam pokazać jeszcze różnicę, bo gdzieś musi być różnica. Skoro ta pompa pracuje na 200 atmosfer, ta na 160. Muszę jeszcze popatrzeć. Muszę jeszcze popatrzeć. Pokrywa dolna, moi drodzy, jest zrobiona już całkiem inaczej. Mamy o-ring dookoła uszczelniający w jednej, jak i w drugiej pompie. I o-ringi uszczelniające każdy, powiedzmy, że wałek, chodzi o smarowanie. Do tego znalazłem jeszcze podkładkę dystansową pod... Prawda, prawda, ale dzisiaj nie piątek, więc tak się nie kicha na wódeczkę, na kielicha. Nie wiem, co jest. O-ring oczywiście jeden uszczelniający. Tu mamy rozbryzgowo do tego i tu mamy jeszcze taki oto ładny plastikowy uszczelniacz, który nam tutaj ładnie jeszcze ten o-ring rozpycha, aby nam tutaj się wszystko ładnie układało i ściskało do kupy. Więc powiem Wam szczerze, nie widzę tutaj różnicy, jeżeli chodzi o te pompy. Muszę jeszcze tu pogrzebać, poczytać i najprawdopodobniej zadzwonić do producenta, jaka jest różnica w budowie, bo bym chciał to wiedzieć. Może ktoś z Was wie. Najprawdopodobniej stop aluminium musi być inny. Zobaczymy, bo tu jest AK-52, więc i tutaj będzie stop aluminium AK-52. Tak, wszystko jest to samo. No, musimy się, moi drodzy, jeszcze uzbroić w cierpliwość, bo w tej chwili nie potrafię Wam odpowiedzieć, jaka jest różnica. Najprawdopodobniej tylko i wyłącznie w korpusie, ale skoro jest stop odlewu ten sam, no to gdzieś coś musi być na rzecz. Jeszcze tutaj sobie to obrócę. O, już wyleciało wszystko.
O, dobra, to co narobiłem. Dobra, do następnego. Trzymta się, hej, cześć.